No i co? Zmieściłeś się.
Ale jak ty świetnie wyglądasz!
Ja zawsze dobrze wyglądam.
Witam serdecznie w naszej komentatorskiej serii. Dzisiaj mam na sobie elegancką koszulę od Wildfindera, a to znaczy, że temat dzisiejszego vloga będzie wyjątkowo poważny, chociaż teoretycznie może wydawać się błahy. Otóż mamy kolejnego eksperta od wirusa, zwanego na internecie potocznie koronką, tego, pod pretekstem którego, nie mylić z powodu którego, pod pretekstem którego politycy zdecydowali się całkowicie zmienić otaczający nas świat. Najpierw trzymali nas kilka miesięcy w domach, potem zdecydowali się zrujnować naszą gospodarkę, a teraz całkowicie ten nasz świat przemodelowują i pozbawiają nas coraz to nowych, oczywistych do niedawna wolności, no bo jest zagrożenie i pod pozorem tego coraz bardziej wyglądającego na dęte zagrożenie, te oczywiste wolności nam się odbiera, takie chociażby jak wolność do spotykania się z rodziną, kiedy tylko chcemy, a nie gdy minister zdrowia pozwoli, chodzenia do kina, parku, teatru, a także do chodzenia z odsłoniętą twarzą, tak abyśmy rozpoznawali siebie jako istoty ludzkie, a nie tylko humanoidy, które no, są tak trochę bez osobowości, bo my człowieka rozpoznajemy jednak po twarzy. Także sprawa jest bardzo, bardzo poważna i wydawałoby się, że skoro mamy do czynienia z czymś tak gigantycznie złym, co sprawia, że tak przeraźliwie przemodelowywane jest nam życie, a przecież jeszcze w grę wchodzi ekonomia, miliony bezrobotnych w samej tylko Polsce, kłopoty z pieniędzmi, z kredytami, utrata mieszkań, strasznie złe rzeczy, no to, że ci eksperci od radzenia sobie z tym problemem będą na najwyższym poziomie. Tymczasem do tej pory mamy jednego takiego uznanego niestety przez elity, w tym elity polskie, w tym ministra Szumowskiego, eksperta Billa Gatesa, który jest bezwzględnym biznesmenem, twórcą jednego z najbardziej kontrowersyjnych koncernów informatycznych na świecie, czyli Microsoftu, i który też stworzył nie mniej kontrowersyjne produkty, Między innymi Windowsy, które zdaniem wielu ludzi nas szpiegują i to zanim jeszcze stało się to powszechne, bo zanim zaczęły to robić na przykład Google i Facebooki, a który od jeszcze wiele, wiele lat temu był przesłuchiwany w Stanach Zjednoczonych przed bodajże Komisję Senacką za sprawą tego, że krwiożerczo eliminował konkurencję, w tym wypadku była to konkurencyjna przeglądarka internetowa Netscape. Dzisiaj już pewnie nikt o tym nie pamięta, ale charakter człowieka wręcz tak trochę po trupach idącego do swojego celu raczej się nie zmienia. Teraz oczywiście pan Bill Gates przeszedł swoisty rebranding i z takiego bezwzględnego przedsiębiorcy stał się potulnym filantropem, który na przykład głodnym dzieciom w Afryce daje je, no właśnie nie jedzenie, tylko szczepionki, co jest bardzo, bardzo dziwne. Wydawało mi się, że takie stare, biblijne przesłanie brzmi głodnego nakarmić, no ale teraz zmieniono na głodnego zaszczepić. I nie to, żebym był jakoś przeciwny szczepionkom, tylko jest to dziwne, no bo zawsze każdy przedsiębiorca wydawało się, że zna coś takiego jak piramidę potrzeb i wie, że najpierw trzeba zapewnić potrzeby podstawowe, a dopiero potem przechodzić do potrzeb wyższego szczebla. Mówiąc krótko, dziecko, które często umiera z głodu i to dosłownie, no to nie jest jego pierwszą potrzebą być zaszczepionym, tylko być nakarmionym, napojonym, no bo ono już jest... No dobra, nie idźmy dalej w ten temat, wszystko wiadomo, o co chodzi. I to jest światowy ekspert, mimo tego, że nie ma kompletnie nic, ale to nic wspólnego z wykształceniem medycznym, czy z wykształceniem wirusologicznym, to już w ogóle nie, to jest facet, który ma wykształcenie średnie amerykańskie, on co prawda studiował, ale bodajże po drugim roku był uprzejmy rzucić studia i zająć się w dość kontrowersyjnych okolicznościach, robić no, bardzo kontrowersyjną firmę, jaką jest Microsoft. Drugą ekspertką, o której niedawno mówiłem, jest wagarowiczka Greta Thunberg, która najpierw była wylansowana na ekspertkę od klimatu. Myślę, że wszyscy o niej słyszeli, więc już tam nie należy za dużo mówić. Jak to pani Greta doskonale sobie radzi w sytuacjach, gdy można ją przygotować na konkretne wystąpienie lub gdy ta dziewczyna, która koło niej cały czas się kręci, czy większość czasu jej się kręci, podpowiada jej do ucha, jak kompletnie sobie nie radzi, gdy jest postawiona z jakimś problemem sam na sam, co budzi podstawowe takie obawy, czy czasem, aby na pewno Greta nie jest po prostu narzędziem, że jakby to dorosły mówił, no to by dorosłemu się popukali w głowę, ale ponieważ mówi to dziecko, no to jakoś tak głupio wykazywać, że dziecko bredzi, no bo zaatakujesz dziecko, no nie, nie zaatakujesz. No i to jest takie trochę mocno bezwzględne wykorzystywanie dziecka W dodatku posiadającego pewne problemy do tego typu rzeczy. No, miejsce dzieci jest w szkole, miejsce dzieci jest na placu zabaw. Dzieci powinny mieć dzieciństwo, powinny się bawić, powinny się cieszyć, powinny się radować, a nie być brutalnie wykorzystywane do polityki. No i niedawno Gretę próbowano przebrandować na ekspertkę od tego właśnie wirusa. Chyba się trochę nie udało. No to teraz mamy kolejnego eksperta, moi kochani, po bezwzględnym biznesmenie i wagarowiczce. Oczywiście jedno i drugie przebrandowane na filantropów. Mamy trzeciego rebrandera, czy rebrandingowca, no, trzecią osobę poddaną rebrandingowi. Tym razem filantrop. Wcześniej był krwiożerczym nie spektakulantem, tylko spekulantem. Mówiąc krótko, pan finansista George Soros, czy tam Soros, nie pamiętam jak, pisze się Soros, a jak się czyta, chyba Soros. Pan, który no, że się tak wyrażę, ma bardzo, bardzo przyjemną i sympatyczną twarz, jest piękny, sympatyczny i nie, dobra, cofam to, bo to, że akurat pan Soros wygląda tak, jakby mógł grać w horrorach bez charakteryzacji, ma tutaj żadnego znaczenia. Więc cofam to, przepraszam i co najwyżej niektórzy mogą sobie pomyśleć, ach kurczę, charakter mu wychodzi na twarz, bo właśnie do tego próbowałem nawiązywać, że nie chodzi o to, że facet jest strasznie brzydki, chodzi o to, że on ma taki uśmiech. Taki ma uśmiech, że czasem jak się spojrzy na jego zdjęcie, to powiem szczerze, że przypominają mi się po prostu, no to aż ciary człowieka przechodzą, wzbudza się w człowieku taki lęk, takie nogi się ucinają, uginają i jest takie bardzo specyficzne uczucie, czasem towarzyszące oglądaniu niektórych horrorów, zwłaszcza tych z pogranicza satanizmu, okultyzmu, jak się wyłania takie wielkie złoto, no czasem jak jest dobrze zrobione, ten demon tak na ciebie spojrzy z tego ekranu, to się tak po prostu boisz. No jak ja oglądam niektóre zdjęcia pana Sorosa, to właśnie mam takie uczucie i to nie ma nic wspólnego z przystojnością, z pięknością. I oczywiście to jest tylko i wyłącznie moje prywatne odczucie, za które z góry przepraszam, jeśli ono kogokolwiek uraziło. Pan Soros nie mówił po polsku, więc nie ma szans, żeby to do niego dotarło. Zatem gdzie on był o takiej pchełce jak ja, gdzieś tam w ogóle wiedział, że istnieje. Natomiast no, to też jest takie bardzo, bardzo ciekawe. Właśnie zwykle ci filantropowie to mają właśnie takie miłe, ujmujące te spojrzenia, taki fajny, łagodny uśmiech. A tutaj nie. Ale to nie chodzi o pozory, kochani moi, nie chodzi o pozory. Chodzi o to, że pan Soros dorobił się gigantycznych pieniędzy nie na tym, że coś wyprodukował, nie na tym, że coś wynalazł, nie na tym, że coś stworzył, nie na tym, że miał jakąś firmę, która cokolwiek produkowała, tylko na tym, że był po prostu bezwzględnym spekulantem giełdowym, czy mówiąc krótko, zarabiał gigantyczne pieniądze na tym, że ma gigantyczne pieniądze.
W sumie kiedyś mogę wam zrobić vlog o panu Sorosie, to tam dokładnie będzie. W wielkim, wielkim skrócie, w pewnym momencie pan Soros, tak jak cała masa różnych krwiożerczych ludzi z rynku, na przykład pan Rockefeller, postanowił zrobić rebranding na filantropa i pod pozorem filantropii zmieniać świat. No i pan George Soros też ma misję, tak jak pan Bill Gates ma misję głodnego zaszczepić, tak pan George Soros ma misję, że państwa narodowe to jest zło i nie może być państw narodowych, bo to niedobre jest. Granice to też zło i nie może być granic, ale tutaj szczególnie chodzi o te granice Stanów Zjednoczonych i szczególnie chodzi o granice zewnętrzne Unii Europejskiej, bo tam jak jakieś państwo afrykańskie ma swoje granice, to luz, pan Soros nie robi nic, żeby temu przeciwdziałać. Natomiast jak jakieś państwo azjatyckie ma swoje granice, spoko, szanujemy, że to są państwa, które mają swoją kulturę, swoją odrębność i chcą ją zachować. Natomiast jakby Unia Europejska, jakiekolwiek państwo Unii Europejskiej chciało zachować swoją odrębność kulturową, nie, nie można. Bo jak na przykład Chiny chcą zachować swoją odrębność kulturową, to jest normalne, to jest duma. Natomiast jak Polska chce zachować swoją odrębność kulturową, to to się nazywa ksenofobia, rasizm i jeszcze inne słowa. Także, no i właśnie pan Soros jest nawet nie tyle oskarżany, co wprost go się wiąże na przykład z niekontrolowanym napływem tak zwanych uchodźców do Europy, których już coraz bardziej jest tajemnicą Poliszynela, że tych ludzi po prostu oszukano, że wmówiono im, że tutaj Europejczykom na mózg padło, że oni każdemu, kto przyjdzie, oferują dostatnie życie bez pracy do końca życia i dla dzieci też, że tutaj są pieniądze za darmo, no i w ogóle ziemia obiecana przez Allaha. I potem się działy takie dziwne rzeczy, że podrapani ludzie, znaczy odrapani, w sensie bardzo, bardzo biedni ludzie mieli nowe iPhony, dziwnym trafem ten sam kolor, ten sam model, zupełnie tak jakby ktoś im rozdawał i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Czyli mówiąc krótko, pan Soros jest wprost, jest powiązany co najmniej i oskarżano o to, że stymulował napływ tych migrantów udających uchodźców do Europy, że tutaj w Europie stymuluje poprzez finansowanie przeróżne organizacje, które chcą zmieniać nam światopogląd, które chcą nam mówić, że tradycyjne wartości to jest coś złego i powinniśmy się ich wstydzić, które mówią, że powinniśmy zapraszać tutaj każdego, kto tylko chce przyjść i w myśl tolerancji pozwalać mu narzucać nam jego wartości, powinniśmy się dostosować i tak dalej, i tak dalej. Mówiąc krótko, robić rzeczy, które jeszcze kilkadziesiąt lat temu byłyby uznane za wymyślone przez jakiegoś człowieka chorego umysłowo, a dzisiaj coraz bardziej stają się prawdą. I pan Soros działa również w Polsce, również w Polsce działają fundacje, które są przez niego zakładane, finansowane, współfinansowane. Niektóre oficjalnie nie istnieją, ale hajsiwo biorą. No i teraz ten pan Soros jest kolejnym ekspertem od koronki. Co bardzo ciekawe, pan Soros, zanim wygłosił na łamach Independent swoje przekonanie odnośnie tego, że szczepić na koronkę będzie musieli się co roku, był uprzejmy zwrócić uwagę, że, no może zacytuję, nieprawdopodobne, jak bardzo nieprzygotowane są kraje do czegoś takiego, stwierdził w rozmowie z The Independent Soros. Miliarder zapowiedział, że odtąd świat będzie musiał walczyć zarówno z koronawirusem, jak i z globalnym ociepleniem. To nie o to chodzi, nie ten. O, to jest ten cytat, przepraszam. Jeszcze przed wybuchem pandemii zdałem sobie sprawę, że znajdujemy się w rewolucyjnym momencie, w którym co to w normalnych czasach byłoby niemożliwe, stało się nie tylko możliwe, ale prawdopodobnie absolutnie konieczne. A potem pojawił się COVID-19, który całkowicie zakłócił życie ludzi i wymagał zupełnie innych zachowań. Bardzo ciekawe, prawda? Facet, który chce porządek świata wywrócić do góry nogami i wprowadzić nowy porządek świata, już wcześniej mówił, że o kurczę, chyba jesteśmy w takim miejscu w czasie, w którym, że to nie są normalne czasy, bo to, co w normalnych czasach byłoby niemożliwe, stało się teraz możliwe. Czyli wyczuł moment, że teraz można robić te zmiany i prawdopodobnie będzie to nawet konieczne. Tak. I ten pan Soros stwierdził, facet nie ma kompletnie żadnego wykształcenia medycznego, tym bardziej wirusologicznego. Podkreślam jeszcze raz, trójca ekspertów koronkowych to jest biznesmen, wagarowiczka, a teraz jeszcze nie finansista, tylko spekulant giełdowy. Wszyscy po rebrandingu najpierw na filantropów, a teraz na ekspertów od koronki. Co jest jeszcze? I on stwierdził, że co roku będzie musieli się na tą koronkę szczepić. Strzelamy do ruchomego celu, ponieważ sam wirus szybko się zmienia, a opracowanie szczepionki zajmie dużo czasu. Zobaczcie, to jest ciekawe. Jeszcze niedawno mówili, że ta szczepionka to pewnie będzie w wakacje, potem, że na jesieni, a teraz, że dużo czasu. Nawet po jej wynalezieniu będziemy musieli nauczyć się ją co roku modyfikować, ponieważ wirus najprawdopodobniej będzie mutował.
Czyli mówiąc krótko, będziemy mieli do czynienia z czymś jak z wirusem grypy. Szczepionka na wirusa grypy to jest coś owianego bardzo, bardzo złą sławą i to możecie sobie posłuchać nawet lekarzy, i to prawdziwych lekarzy, a nie takich ludzi, co to czasem na YouTubie udają lekarzy, bo założą kitel, a z medycyną mają tyle wspólnego, że na przykład tam, nie wiem, handlują jakimiś preparatami medycznymi, ale nawet w życiu nie byli w akademiku na imprezie medyków, tylko na przykład są, nie wiem, specjalistą od kaletnictwa, czyli robienia rzeczy ze skóry. Ale mówię o takich prawdziwych lekarzach, oni wam powiedzą, że szczepionka na grypę to jest takie coś bardzo, bardzo ulotnego i raz się uda, raz się nie uda, bo to jest trochę takie wróżenie z fusów, jak ten wirus będzie mutował, w którym miejscu, że w dodatku on potrafi w czasie sezonu przemutować tak bardzo, że nawet jeśli szczepionka na początku sezonu była skuteczna, to na końcu sezonu już nie będzie skuteczna, bo on tak bardzo zmutuje. Reasumując, bardzo mały odsetek personelu medycznego się szczepi. Są kraje oczywiście, czy miejsca na świecie, w których te wyszczepienie personelu medycznego jest duże, ale zwykle wiąże się tam z absolutnym przymusem. Tam, gdzie takie szczepienie personelu medycznego jest dobrowolne, dziwnym trafem większość personelu się nie szczepi, co o ile ja nie mam wykształcenia medycznego, natomiast umiem logicznie myśleć. I jeżeli ci, którzy mają wykształcenie medyczne, swoimi działaniami pokazują nieufność do preparatu, to ja tym ludziom wierzę. Bo tak to już się jakoś złożyło, że niektórzy ludzie mówią różne rzeczy, na przykład dlatego, że im zapłacono, na przykład dlatego, że im sfinansowano badania. I tam może jest chyba nawet w Polsce taka profesor Grypka, która niezależnie od tego, w jakim celu ją się zaprosi do studia, o czym będzie mowa, to ona i tak zawsze zaleci szczepienia na grypę. I pamiętam, jak się zaczynała ta epidemia covidowa, jeszcze w marcu, ona też, na przełomie lutego i marca, ona też zalecała szczepienia na grypę. Ona zawsze zaleca szczepienia na grypę, po prostu zawsze. Profesor Grypka. No, niemniej jednak, także różni ludzie różne rzeczy mówią. Natomiast to trzeba patrzeć, co robią. To nawet w Piśmie Świętym było powiedziane, po owocach ich poznacie, tak? No to i także i tutaj teraz wygląda na to, że będziemy mieli w bardzo analogiczny sposób serwowaną szczepionkę na koronkę. Tylko, co bardzo ważne, Ja, jak wiele razy już powiedziałem, nie jestem antyszczepionkowcem. Wręcz przeciwnie, jestem proszczepionkowcem. Ja uważam, że jeśli szczepionka jest dobra, przebadana, sprawdzona, bezpieczna, z należytą starannością wyprodukowana, oczyszczona, przechowywana, bo to w polskich przychodniach różnie bywa. Były aferki przecież, że podawano źle przechowywaną, które przez to mogła być co najmniej nieskuteczna, czyli dawać fałszywe poczucie odporności itd., itd., ale uważam, że jeśli jest dobra szczepionka, to jest okej. Problem w tym, że no niektóre rzeczy nie da się zrobić dobrej szczepionki, a niektóre są po prostu, tak jak wszystko, kiepskiej jakości. No bo wszystko może być dobrej lub złej jakości, tak? Jesteś za samochodami? Ja też. Ja też jestem prosamochodowy, lubię samochody. Ale to wcale nie znaczy, że miałbym ochotę wsiąść do 30-letniego sztrucla bez hamulców, z przerdzewiałymi nadprożami, który <laughs> może się po prostu złamać w czasie jazdy, może mu odpaść koło jak prezydentowi, albo w czasie zjazdu z górki mogą wysiąść hamulce. No bo on jest po prostu groźny dla naszego życia i zdrowia. Nie, że wszystkie samochody są, tylko ten konkretny, nie? No właśnie, tak samo jak konkretna część samochodów może być groźna dla naszego życia i zdrowia, jeśli na przykład ma felerne hamulce i generalnie nawet jak są nowe, to szlag je trafia, prawda? No właśnie. Także ja tutaj moim zdaniem jestem całkowicie racjonalny. Problem polega na tym, że no nie podoba mi się, że ekspertami od choroby są ludzie, którzy kompletnie się na niej nie znają, tak jak właśnie pan Soros, pan Gates, pani Thunberg, a ci, którzy powinni się znać, czy na przykład profesor medycyny podobno, pan Szumowski, ostatnio ogłoszony świętym przez ewangelistą, przez biskupa na Jasnej Górze, jakieś kurde niesamowita herezja, ale nie wywalili go z kościoła, nie było ekskomuniki, no to jest coś nie tak. I o co chodzi? Chodzi o to, że a widzę bardzo mocno, że są próby przymuszania ludzi do przyjmowania tych preparatów bez specjalnego zagłębiania się w te cechy, o których mówiłem wcześniej, czyli czystość, bezpieczeństwo, przebadanie. Przecież jak taki preparat jest przygotowywany co roku, to siłą rzeczy nie może być dobrze przebadany, skoro czas na badanie takiego preparatu to jest kilka lat, nawet 4. Prawda? No właśnie, już były wcześniej próby zmuszania ludzi do przyjmowania preparatu na grypę. W Polsce też już właśnie te lobby progrypowe zaczynało mówić, poza tym, że oni tam bardzo mocno grają na uczuciach i mają argumenty niemerytoryczne, tylko właśnie takie granie na emocjach. Na przykład profesor Grypka często mówi, że jak nie zaszczepisz swojego dziadka, to tak jakbyś go zabił, coś takiego, no to już jest takie ordynarne działanie na emocjach. No to oni próbują zmuszać, że na przykład Żeby przymusowo, a najlepiej, żeby przymusowo zaszczepić personel medyczny, no bo wtedy będzie można mówić innym ludziom, że proszę bardzo, personel medyczny wyszczepił się w 100%, a to zdanie, że przymusowo, bo inaczej nie przyjęty zostanie do pracy, już przeminiemy. Druga rzecz właśnie tak, że nie przyjmiesz tego preparatu, to nie możesz pracować. I o ile w przypadku grypy to się nie udawało. Był bardzo duży opór materii, grypa nam spowszedniała, grypa kojarzyła nam się z czymś całkowicie niegroźnym, choć groźna była, bo źle leczona, czy nie daj Boże przechodzona w pracy, mogła powodować komplikacje, tak zwane powikłania, jakieś tam zapalenia związane z mięśniem sercowym, czy zapalenia płuc, inne takie bardzo, bardzo przykre rzeczy. No to groźna była, ale nam się kojarzyła niegroźnie, więc nie było przyzwolenia społecznego na taki przymus. Ale teraz w przypadku koronki, jak nas jeszcze, nie daj Boże, na jesieni przestraszą, a przypominam, że minister Szumowski już zapowiedział, że będzie druga fala, nie wiem na podstawie czego, i nawet podał konkretne miesiące. To jest w ogóle niezłe. Słuchajcie, rozmawiałem z przyjacielem, wirusologiem, go się pytam, nie powiem imienia, bo tych wirusologów nie jest tak dużo, a jeszcze dojdą, który to, nie? No nie chcę mu robić problemów. Mówię tak, słuchaj, czy można określić, w których miesiącach będzie druga fala koronki? Stary, z pewno, jeśli chcesz, mogę ci powiedzieć, po pierwsze to musimy odpowiedzieć sobie na pytanie, czy będzie, czy nie będzie. A to jest pewne, że będzie? Nie, wcale nie jest pewne, że będzie. Aha, a jak będzie, to w których miesiącach? Różnie można, może być w tych, może być w tych. No i no właśnie, także dziwne, że specjalista od tego typu rzeczy mówi, że wcale nie wiadomo, czy będzie, a jak będzie, to nie do końca wiadomo kiedy, a minister Szumowski już wie, konkretne miesiące podał, prawda? Takie trochę dziwne, nie? Stuprocentową pewność, kiedy ta druga fala nadejdzie, ma tylko ten, kto ją wywoła, albo ten, który ją ogłosi. No też może być, że minister po prostu gada jakieś głupoty, minister wiele razy sobie zaprzecza, to nie jest człowiek wiarygodny, tak? Raz trzeba nosić maseczki, znaczy raz ten, kto nosi maseczki, ten z tego się minister śmieje, raz każe, raz wybory za 2 lata, raz głosuje, żeby były już w czerwcu i tak dalej, i tak dalej, prawda? No właśnie. Ale no jak nas na jesieni dobrze przestraszą, a potem zrobią takie coś, na przykład, że ten może wrócić do pracy, albo ten może wrócić do pracy, kto się zaszczepi, oto dużo ludzi się zaszczepi. Jak powiedzą, że ten może wyjść z domu, kto się zaszczepi, to już się prawie wszyscy zaszczepią.
Tymczasem właśnie to będzie pod przymusem. Okazuje się, że już teraz, gdy jeszcze nie wiadomo, co to za preparat, już teraz 1/4 ludzi dorosłych mówi, że nie chce. Że kompletnie nie chce, że nie chce tego przyjmować. To też nie jest dobre podejście, bo ja osobiście uważam, że poczekać, zobaczyć, co to będzie za preparat i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I wtedy podjąć decyzję. Natomiast już teraz 1/4 nie chce. Więc bardzo się boję, że to będzie pod takim wrednym przymusem, takim trochę jak z dziećmi, czyli nie ma tak, że oni ci porwą dziecko i ci wstrzykną temu dziecku preparat. Nie. Oni ciebie zmuszą, żebyś ty wyraził dobrowolną zgodę. Dlaczego tak robią? <laughs> No bardzo prosto, bo gdyby wstrzyknęli coś dzieciakowi, no to oni potem odpowiadają, a jak ty wyraziłeś dobrowolną zgodę, no przecież jest twoja dobrowolna zgoda, o co chodzi? Wiecie, o co chodzi, nie? Właśnie, i to jest takie trochę wszystko naprawdę bardzo, bardzo niefajne, zwłaszcza w kontekście tego, że przecież w Wielkiej Brytanii z powodzeniem zaczęto stosować terapię. WHO już wprost powiedziało, że mamy lek na koronkę i to taki, który działa w tych przypadkach ostrych, ciężkich, czyli w zasadzie w tych, powiedziałbym, najważniejszych. No bo przynajmniej tak jak nam się mówi, to jest wersja oficjalna, że są jakby trzy elementy, trzy możliwości przechodzenia bezobjawowo, czyli w sumie to nie wiadomo, czy ty przechodzisz to bezobjawowo, czy tylko test wykazał fałszywie dodatni wynik. Jakieś bardzo, bardzo małe objawy, czyli w zasadzie nic ci nie jest, trochę kaszlesz i tak dalej, tylko test wykazał, no i te ciężkie, co rzeczywiście nie możesz oddychać i takie straszne rzeczy się dzieją. Czyli tak naprawdę ten lek to potrzebujemy tylko na te ciężkie przypadki, no bo te bezobjawowe to są w ogóle, przepraszam za wyrażenie, wątpliwe, czy istnieją. <laughs> Te drugie, no to parę dni przechorujesz i luz. A te trzecie to są te, które są naprawdę groźne. No i proszę bardzo, mamy na to lek. Mamy na to lek. Niestety tylko w Wielkiej Brytanii. W Polsce nic nie ma mowy na ten temat, że chcą to kupić, ten lek. To jest w ogóle bardzo ciekawe, bo jak Amerykanie ogłosili, że mają lek i on był taki wątpliwy, taki bardzo, bardzo wątpliwy, to od razu tutaj minister Szumowski powiedział, tak, super, kupujemy, wdrażamy leczenie. A jak Brytyjczycy naprawdę mają lek, on jest No nie jest pewny, on jest potwierdzony jego działanie, to jakoś nic nie słyszałem i w ogóle on jest tani jeszcze, żeby było ciekawiej. To jakoś nic nie słychać, żeby miał być do Polski wprowadzany. Bardzo ciekawe, prawda? No ale ja to rozumiem w ten sposób, że skoro mamy lek, to może za chwilkę się okaże, że będzie jakiś kolejny. Może się okazać, że w ogóle ta szczepionka jest niepotrzebna. A tu przymusowo i co roku. Nie podoba mi się to, kochani. Ale przede wszystkim nie podoba mi się właśnie, że tacy ludzie jak ministrowie zdrowia, czy cały WHO chodzi na krótkiej smyczy formalnie trzech ekspertów. Naprawdę zastanawiam się, kto za tymi ekspertami stoi, czy może ci eksperci mają tak długie macki, na przykład przez swoje fundacje i po prostu, czy to nie jest tak, że oni są ekspertami, bo mają pieniądze. Pozdrawiam moi kochani, trzymajcie się, do zobaczenia, pa!